Można być, chłopie, od y, naprawdę ciężkiej roboty, a nie od takiego kurwa, co ja se siedzę. Więc raczej... <laughs> raczej kurwa nie muszę odpocząć. Nitro faktycznie jest, nitro piosenka.
This is her on the beat, bitch.
Nie płacę za loże, nie płacę za alko. Wszyscy na baczność, ceny jak narkos. Czuję się jak boss, gdy wchodzę do klubu, się nie
Ej, ale nie powiedzcie mi, że to, że, że jest taka cenzura yy, nitrozyniaka, to to jest po trochę pojebane, nie? Tak jakby, jak, jak sobie sumowałem, że na przykład na dwóch materiałach go wycięli, to tak kurwa aż mnie to rozpierdala. Normalnie kurwa oni go usuwają.
podpalaj, nie będzie ślubu. Takich jak ty liczymy w milionach. Ode mnie czuć hajsu aromat. Dolar czy euro, to nie jest ważne. Zgarniam twą laskę do auta na laskę. Prawdziwy hustler, prawdziwy hustler, prawdziwy hustler, prawdziwy hustler, prawdziwy hustler, prawdziwy hustler. Ej, ej, nie zobaczysz już nigdy na dnie. Prawdziwy hustler, prawdziwy hustler, prawdziwy hustler, prawdziwy hustler, prawdziwy hustler, prawdziwy hustler. Ej, ej, nie zobaczysz już nigdy na dnie. Dwie emki w garażu, dwie emki już w gardle. Robi się ciepło, robi się fajnie. Masz marne szanse, gdy idę na parkiet. Każda dupeczka się patrzy na mnie. Beluga na stole, beluga na nogach. Easy za retail, Michelin na kołach. Garaż tak duży jak twoje mieszkanie. Mam rari w planie, wrócę po banie. Seven more seven, nie Gucci z Florencji. Sejfy kropka P L, jestem bezpieczny, jestem najlepszy. A ci co się styka, to jest właśnie berliński styl życia. Oksy to Dior, Cartier bądź Lita.
Ok.
Na ścianie wisi platynowa płyta. I wisi też złota, i wiszą mi hejty. I na koniec dodam, jestem pierdolnięty. Oj, kurwa jestem.
Mhm.